Wszystko, co nas łączy.
Rozmowa dnia.
Dzień dobry, tu Paweł Kobak. W końcu kwietnia tego roku na trzecim posiedzeniu Rady nowej kadencji samorządu rejonu solecznickiego, między innymi ważnymi zagadnieniami, w drodze tajnego głosowania został wybrany zastępca dyrektora administracji samorządu rejonu solecznickiego pan Grzegorz Jurgo, który do tej pory od 2013 roku był starostą Solecznik. Wcześniej pracował w Wydziale Inwestycji i Planowania Strategicznego Administracji Samorządu Rejonu Solecznickiego. Od 27 maja pan Grzegorz oficjalnie objął stanowisko wicedyrektora administracji samorządu rejonu solecznickiego. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Gratulujemy nowego stanowiska. Jest chyba trochę trudniej, bo był pan starostą gminy Soleczniki, a teraz no, powiedzmy jest pan wicestarostą 13 gmin, bo tyle właśnie gmin liczy rejon solecznicki. Co nowego w porównaniu z pracą starosty Solecznik wniosło stanowisko wicedyrektora?
Nowe stanowisko, nowe obowiązki, owszem. Po pierwsze to jest zakres prac. Aczkolwiek wiele, wiele dziedzin pracy starosty było poruszanych i z wieloma działkami jestem zapoznany, to jednak na stanowisku wicedyrektora chodzi o bardziej szersze poznanie tych działek i dziedzin życia społecznego, gospodarczego, no i podjęcie pewnych decyzji. Bo chodzi nie tylko o wykonanie poszczególnych zadań, które są zlecone, jak to było na stanowisku starosty, ale chodzi przede wszystkim też o wprowadzenie w życiu pewnych norm, zasad, które później wpływają na konkretne działania, wykonania, na samopoczucie ludzi, na konkretne prace. I tutaj też chodzi o to, żeby być tym pośrednikiem, bo i w państwie przyjmuje się wiele ustaw, które później przekładają się też na życie samorządowe. No i do tego też należy, jak my widzimy tą czy inną działkę w obrębie naszego rejonu, jakie dajemy propozycje, projekty ustaw, co słyszymy od naszych działów, starostw, propozycje i zlecenia. No i na tym polega praca, żeby to wszystko sprawnie organizować, tak, no, aby rejon się rozwijał.
Czy praca starosty Solecznik była pomocna w dzisiejszym urzędzie?
Każda praca niesie za sobą, owszem, pewne doświadczenie. No i bardzo się cieszę, że tego doświadczenia na stanowisku starosty było wiele. Starostwo solecznickie jest takie, że trudno tutaj nie wymienić jakiejś działki, która by nie była poruszona. Więc wiele tych problemów, z którymi spotykałem się na stanowisku starosty, przekładają się i na obecną pracę.
Czy młody wiek pomaga w takiej pracy? Pracy na okrągło z ludźmi i dla ludzi.
Wiek to też, wiek to jest raczej doświadczenie, bo chodzi przede wszystkim o umiejętności i to umiejętności różnego szczebla. I tutaj właśnie coraz częściej Widzimy to i w życiu publicznym, że wiek coraz mniej gra znaczenia. Owszem, praca z ludźmi, rozmowa z ludźmi, podejście do każdego człowieka, nie każdemu daje się naturalne, no i z doświadczeniem tego owszem przybywa, więc tutaj no, nie możemy tego zmienić, należy jedynie zaczekać. Ale przede wszystkim mieszkańcy Solecznik, jak też goście, no, postrzegają, że miasto jest czyste, zagospodarowane. No i ja się tym cieszę, bo owszem, chodzi też o zremontowaną drogę, urządzono nowe linie oświetlenia, wodociągi, wyremontowane budynki, ale za tym wszystkim stoi to, jak człowiek się poczuwa w tym mieście. No i cieszę się, że jak mieszkańcy, tak i goście cieszą się z tych wykonanych prac i o to właśnie chodzi. Należy też zauważyć, że udało się zmienić też pogląd na upiększenia bożonarodzeniowe i tutaj choinka bożonarodzeniowa. Z roku na rok nad tym pracowaliśmy i jest już teraz postrzegana nie tylko w rejonie, ale też w całym kraju i nawet hen na Białorusi, więc bardzo się z tego cieszę.
Rejon solecznicki współpracuje z 40 bodajże samorządami w kraju i za granicą. Co daje taka współpraca? Bo trudno mnie zrozumieć, co może dać współpraca samorządu rejonu solecznickiego z jakimś landem w Niemczech, gdzie samorząd stoi o głowę wyżej, gdzie samorządy mają morze praw i oceany pieniędzy.
Jesteśmy samorządem otwartym i dlatego chodzi nam o kontakty. Otwartość samorządu polega nie tylko na tym, że jesteśmy otwarci dla ludzi, ale też dla społeczności i też chodzi z innych miast i państw. Bo każdy kontakt to jest też no, pewne doświadczenie, że, przepraszam, że znowu się powtórzę, ale o to właśnie chodzi. My żyjemy tutaj, na własnym terenie, widzimy własne no, problemy czy rozwiązania tych problemów, ale kiedy się wyjeżdża gdzieś, czy kiedy się rozmawia z człowiekiem, który jest no, z innego otoczenia, czy nawet z innej kultury, to czasami inaczej widzimy, nawet no, inaczej postrzegamy te własne problemy, czy rozwiązania tychże problemów, które mają i oni, i my. Więc myśmy cieszymy, że mamy tyle dużo, no, że tak powiem, kolegów, z którymi możemy rozmawiać, spotykać się, ale to wpływa też i na życie społeczne, bo wiele wyjazdów sportowców, zespołów, Mają okazję zwiedzić inne kraje, wyjechać, pokazać własną kulturę, zaprezentować własny rejon, bo to jest też pewna promocja i postrzeganie naszego rejonu za granicą. A my ze swojej strony możemy nabrać doświadczenie i w zarządzaniu, i w rozwiązywaniu szczególnie tych problemów socjalnych, o które teraz najbardziej chodzi.
Rejon solecznicki graniczy z Białorusią. Daje to swoją specyfikę rejonowi, bo chyba nie wolno tutaj mieć dużych zakładów, nie wolno mieć jakichś fabryk, zakładów logistycznych. Jeżeli współpracujecie, to jak wasza współpraca wygląda?
Należy zacząć od tego, że jesteśmy Wileńszczyzną i część Wileńszczyzny przecież jest też na terenach Białorusi. Mieszkają ci sami ludzie. Mamy parę kilometrów od granicy, ale przecież ludzie to są ci sami. I tutaj chodzi o to, że przede wszystkim ludzie, rodziny obcują, jeżdżą jedni do drugich i tych więzi nie da się rozerwać. Jesteśmy tą samą społecznością. No teraz dzieli nas granica, inne zarządzanie, no ale nie możemy zamknąć się, no i musimy podtrzymywać ten kontakt, bo to jest, no to wynika z potrzeb ludzi. No i dlatego te kontakty, które są z Białorusią, no bo współpracujemy i z Woronowo, z Lidą, z Aszmianą, nawet z Mińskiem. Cieszymy się, że te kontakty są i to w różnym szczeblu, bo wymiana zespołów jest dosyć aktywna. Wymiana zespołów, wymiana kulturowa, ale chodzi też i o inne rzeczy. Chodzi o projekty, o forum ekonomiczne, w których uczestniczymy. I tutaj należy też zaznaczyć, że w Solecznikach działa Białoruskie Centrum, które w swoim czasie było pierwsze na Litwie. I to centrum działa aktywnie i poprzez to centrum wiele ludzi też usprawnia to kontakt z Białorusią, z własnym rodzeństwem. Ja bym powiedział, że to jest dwustronna wymiana, nie tylko jednostronna.
W mass mediach lokalnych, sieciach społecznościowych często wspominana jest krajowa droga 105 Ejszyszki-Pirciupie. Nie jeden samochód po podróży tą drogą usianą kamieniami był poważnie uszkodzony. Czy coś ruszyło w tej sprawie?
Problem dróg jest jeden może z największych problemów rejonu, no i tutaj droga Ejszyszki-Pirciupie jest może jedną z podstawowych dróg w tym temacie. I chodzi tutaj o pewne nieporozumienie, no bo ta droga to nie jest po prostu droga z Ejszyszek dojechać do Pirciupiej. To jest droga, która łączy Ejszyszki i Wilno najprostszym odcinkiem. No i o to właśnie chodzi. Ludzie ubiegają się o możliwość dobrego połączenia ze stolicą.
Coraz częściej słychać i mówimy, że no nie da się w każdym mieście zbudować zakładu czy urządzić jakiegoś innego większego miejsca pracy i że no, dojazdy będą miały większe i większe znaczenie no, w poszukiwaniu pracy. No i tutaj w tym temacie ta droga jak najbardziej się do tego nawiązuje. No, samorząd już od wielu lat ubiega się o poprawę stanu tej drogi. No, jak widzimy, na razie trudno. No ale znowu jest inicjatywa społeczności, która zaproponowała, no, że tak powiem, zinwentaryzować to, ile ludzi korzysta z tej drogi, opierając się nie tylko o suchą statystykę intensywności ruchu, ale też o konkretne nazwiska, które korzystają z tej drogi i którym to, no, czyli korzyść, która by trafiła do tej grupy ludzi. I dlatego tutaj wspólnie z samorządem zbieramy podpisy i będziemy jeszcze raz zwracali się jak do Ministerstwa Łączności, tak i do Dyrekcji Dróg o ponowne rozpatrzenie statusu tej drogi, no bo jak na razie to jest w priorytetach na bodajże 100 którymś miejscu, no ale chodzi nam o to, żeby ta kolejka priorytetowa była o wiele, wiele wyższa. No i miejmy nadzieję, że no, to pozytywnie wpłynie poprawę drogi Ejszyszki-Pirciupie.
A jakie jeszcze ważne plany i projekty wprowadzi, no, ma nadzieję wprowadzić, powiedzmy tak, w życie w tym roku rejon solecznicki?
Te projekty i te plany, które były realizowane w ciągu ostatnich kilku lat i które są zaplanowane na kolejne lata, że one będą dalej kontynuowane. I to jest chyba numer jeden. Może nie zawsze tego dogłębnie rozumiemy, no ale trzeba zrozumieć, że to jest punkt, który nam pozwala zrealizować to, co planowaliśmy, no i cieszymy się, że ta możliwość realizacji wynikła z tego, no, że ludzie poparli akcję wyborczą Polaków na Litwie Związek Chrześcijańskich Rodzin, czyli są zadowoleni z tych prac, które były wykonane wcześniej. No a z większych prac to chyba wymieniłbym raczej, że no, chodzi o takie projekty, które znowu są bliżej społeczności, no bo otwarcie, znaczy takiego ośrodka wielofunkcyjnego w Ejszyszkach, no to będzie chyba, że jednym z największych projektów w tym roku realizowanych przez samorząd, jak też remont gimnazjum imienia Jana Śniadeckiego. Ale chodzi też i to wiele, wiele innych projektów, które tutaj będą, bo i drogi, oświetlenie, i kolejne remonty, więc no Miejmy nadzieję, że ludzie w końcu roku to pozytywnie ocenią, będą dostrzegali, będą się cieszyli i będą się szczycili, że żyją w rejonie solecznickim.
Samych sukcesów w nowej pracy panu dyrektorowi życzę. Dziękuję za rozmowę. A naszym słuchaczom przypomnę, że z audycją Rozmowa Dnia Radia Wilno gościliśmy u zastępcy dyrektora administracji samorządu rejonu solecznickiego, pana Grzegorza Jurgi. Do usłyszenia.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka, z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie 9:30.